Golden drops.
Złote krople to są nasze myśli, każda myśl, każde uczucie, każda intencja, każda wibracja.
They are our every thought, our every feeling and intention, our vibration, which doesn't just remain here within, but it radiates and radiates into the world and becomes a part of the collective consciousness of the planet.
To nie pozostaje wewnątrz, ale promieniuje, promieniuje na świat i staje się częścią zbiorowej świadomości planety.
It becomes a part of the global vibrational frequency, like a family of four in a house.
Staje się częścią globalnych wibracji, takiej globalnej częstotliwości, tak jak w rodzinie 4 osób w domu.
What is the vibration, the energy of that home?
Jaka jest wibracja, jaka jest energia tego domu?
It is the state of mind of those four minds in the house.
To jest stan umysłu tych 4 umysłów w domu.
What is the vibration of the planet?
Jaka jest wibracja planety? To jest stan umysłów nas wszystkich, miliardów nas na planecie.
It is the state of mind of all of us, the millions and billions of us on this planet. It is the state of our minds which create the state of the world.
To jest stan naszych umysłów, to ten stan tworzy stan świata.
Today, if anyone had to ask us, what change do you want to see in the world?
Dzisiaj, jeżeli ktoś by nas zapytał, jakiej zmiany chcesz na świecie, to jest bardzo proste.
We're very clear. We are waiting for a beautiful world, a world where there's harmony, unity, acceptance, compassion, unconditional love, peace, and happiness.
My czekamy na piękny świat. Świat, w którym jest harmonia, jedność, akceptacja, współczucie, bezwarunkowa miłość, spokój i szczęście.
We're very clear.
To jest bardzo jasne.
The spiritual equation is our thoughts create our world.
Duchowe równanie jest takie: nasze myśli tworzą nasz świat.
Just take a pause and ask yourself, to create that world which everyone is waiting for, am I ready to create a little shift within?
Zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, żeby stworzyć taki świat, na który każdy czeka. Czy jestem gotowa, żeby zmienić coś w sobie?
People will not always be my way.
Ludzie nie zawsze będą tacy, jakbym chciała, sytuacje nie zawsze będą takie, jakie bym chciała, ale moja odpowiedź, moja myśl, moja wibracja na tę sytuację, tę osobę, na wyzwanie w moim życiu.
Situations will not always be my way. But my response, my thought, my vibration towards the situation, the person, towards the challenges and the crisis that's coming in my life, can my response be a response of calm, stability, forgiveness, letting go, kindness, compassion, acceptance?
Czy moja odpowiedź może być odpowiedzią spokoju, stabilności, przebaczenia, puszczenia, dobroci, życzliwości, współczucia, akceptacji?
And when I create that response, it's my golden drop.
I gdy stworzę taką odpowiedź, to będzie moja złota kropla.
This golden drop is not just going to make me feel very easy and comfortable within.
Ta złota kropla nie tylko sprawi, że ja będę czuć się łatwo, wygodnie wewnątrz, ona nie da mi tylko boskiego, wspaniałego doświadczenia, ale ta złota kropla moich wibracji będzie promieniować i uniesie wibracje planety.
It's not just going to give me a divine experience, but this golden drops of my vibrations are going to radiate and raise the vibration of the planet. And that will create the shift in the energy of the planet.
I to wprowadzi zmianę w energii planety.
A small percentage of the world population is Which is called the tipping point percentage, which will influence the rest of the minds of the planet and which will change the vibration of the world.
Mały procent świata populacji jest potrzebny po to, żeby stworzyć ten krytyczny moment, żeby zmienić cały świat, wibracje na świecie.
So are we ready to be a part of that tipping point percentage?
Zatem czy jesteśmy gotowi, żeby być częścią tego krytycznego punktu, tego małego procentu?
It's very simple. It's about creating, and creating just a shift within.
To jest bardzo proste. To jest kwestia tworzenia, tworzenia zmiany wewnątrz.
Let me respond to every situation with stability.
Powinnam odpowiadać na każdą sytuację stabilnie.
Let me make compassion my personality, and very soon my every vibration will become a golden drop, and I will be instrumental in becoming a part of creating that divine golden world which the world is waiting for.
Niech współczucie będzie moją osobowością i bardzo szybko moja każda wibracja stanie się złotą kroplą, a ja będę instrumentalna w stworzeniu tego boskiego, złotego świata. Świata, na który wszyscy czekamy. Oświetlając piękno, świadome tworzenie pięknego świata. Podziel się swoją złotą kroplą.